Wieczorem 16 października 1978 roku ponad 100 tysięcy ludzi oczekiwało na placu Świętego Piotra na nowego papieża. Nagle dym, początkowo szary, stał się biały. Po 8 głosowaniach Kościół miał wreszcie sternika, który nim pokieruje w imię Chrystusa. Był 264. następcą Świętego Piotra, ale pod wieloma względami okazał się pierwszy.
Nunzio vobis gaudium magnum.
Ogłaszam wam wielką radość.
Habemus Papam.
Mamy papieża,
Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Carolum, Sancte Romanae Ecclesiae, Cardinalem Wojtyła.
najdostojniejszego i czcigodnego księdza Karola, świętego rzymskiego kościoła, kardynała Wojtyłę.
Sibi nomen imposuit Ioannis Pauli.
Lo hanno chiamato di un paese lontano.
Wezwali go z dalekiego kraju.
Anche non so se potrei bene spiegarmi nella
Nie wiem, czy będę się umiał wysłowić w waszym,
la nostra lingua italiana.
w naszym języku włoskim.
Se mi sbaglio
Gdybym się pomylił, poprawcie mnie.
mi corrigerete. Paura di ricevere questa nomina, ma ho fatto nel spirito dell'ubbidienza verso il nostro Signore e nella fiducia totale alla sua Madre, Madonna Santissima.
Bałem się przyjąć ten wybór, ale zrobiłem to w duchu posłuszeństwa Panu naszemu, Jezusowi Chrystusowi i w całkowitym zaufaniu do Jego Matki, Najświętszej Maryi Panny.